Zobaczcie, jak my sobie radzimy w trasie. No i mamy obiadek taki jak w domu. Ja muszę taki stos dokumentów ułożyć. Ułożyć klientów po kolei. O, ale ludzie śpią na pracujących motorach. W razie jakiejś sytuacji to w każdej chwili może odjechać. A tak to, to powietrza musi dopompować, a to coś. Oni z tych spedycji to jakby poszli na wojnę, to pierwszego dnia by zginęli, bo by nie wiedzieli, gdzie jest północ, gdzie południe i nie, nie wiedzieliby, z kim walczą. O, tu miasteczko na rondzie. U nas to jest nie do pomyślenia. No ciekawy jestem, jakie tu na rondzie będzie. Co tu za rondo będzie, człowiek. Kochani, witam Was serdecznie na naszym kanale Wolność na kołach. Jesteśmy na takim niemieckim parkingu. Jedziemy w stronę Francji. Kolejna trasa, kolejna przygoda. Zaraz Wam pokażę, jak parking jest zastawiony. Jest niedziela. Jest niedzielny poranek. I zobaczcie, tak to wszystko wygląda. Tam mamy restaurację, mamy toalety, także przynajmniej z tym jest fajnie. Nockę spędziliśmy tak, na przytulasa oczywiście, bo nie było dziś miejsc w ogóle w rządku. Jesteśmy teraz w Belgii. Na takim zwykłym parkingu stanęliśmy na chwilę odpocząć, kawę wypić i coś Wam pokażę. Stoimy sobie tak. No i te belgijskie parkingi, no wszystko fajnie. Tu stoją autka, ale zobaczcie, nigdzie nie ma toalet. I ja nie wiem, kto to projektował. Po co taki parking przy autostradzie, który nie ma toalety, no? No generalnie co, ludzie staną tutaj po co? Finalnie to raczej chyba się ludzie zatrzymują właśnie skorzystać z toalety, chwilę odpocząć i jechać dalej, ale tutaj jak nie ma tych toalet, no to, to, to gdzie tu się sika? W tej Belgii? No fajny parking, czyściutki, tylko że w ogóle nie ma toalet. Nie wiem, co tu jest za moda <laughs> w tej Belgii, jak oni to przewidzieli, jak inżynier przemyślał tutaj w ogóle ten parking, żeby toalet nie było, no. Te krzaki chyba po prostu sobie pomyślał, że to będzie toaleta. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Belgia bardzo ładny kraj, autostrady równiutkie, oświetlone. Ale słuchajcie, żeby to was nie zmyliło. W Belgii są bardzo wysokie kary za przeładowanie aut. I to całościowe przeładowanie, czy ewentualnie przeciążenie osi. Jak was w Belgii wezmą na wagę, będziecie mieli auto przeładowane, będzie bolało. A opowiem wam krótko taką historię z mojego życia. Kiedyś płaciliśmy sześć tysięcy euro kary za przeładowanie osi napędowej. I to nie było dużo, to było tam, nie wiem, trzysta czterysta kilo, czyli całościowo tam ten ładunek nie był jakiś tam ciężki, tylko po prostu była mm, z przodu naczepy większa część ładunku i ta oś była przeładowana. Także sprawdźcie sobie, jakie kary w Belgii są za przeciążenie osi, przeładowanie aut. To po prostu włosy wam do góry staną, bo ja też żyłem w nieświadomości. To chyba jest w Europie najbardziej restrykcyjny kraj pod tym względem, pod względem kar za przeładowanie aut. To taka ciekawostka, wiele osób po prostu żyje w niewiedzy, jakie są w Belgii kary. Więc infrastruktura bardzo fajna, oświetlone autostrady, drogi równe i mam wrażenie, że ja się trochę dołożyłem tutaj małą cegiełkę <laughs> jakby do tego luksusu. Więc jak macie przeładowane auto, to Belgię omijajcie szerokim łukiem. Bo tutaj za przeładowanie auta można zapłacić nawet i trzysta tysięcy złotych.
Tak, dokładnie, dobrze słyszeliście. No my już, kochani, wyjeżdżamy z Belgii, to chyba ostatni parking po stronie belgijskiej. I zobaczcie, no tak samo wszędzie zabite, no jest weekend. Jedziemy w niedzielę i zobaczcie, no, pełne parkingi. No nie, no nie ma gdzie zaparkować. Tak jak i po jednej, jak i po drugiej stronie już, no nawet na wylotówkach stoją. Także z parkingami jest problem wszędzie. Zaraz będziemy mieli granicę francuską. No i mamy granicę belgijsko-francuską. Tu zobaczcie, tu się nic nie dzieje. Nie ma żadnych kontroli, nie ma żadnej policji. Tak jak na niemieckiej granicy. Także normalnie się przejeżdża bez żadnych tutaj ekscesów. O, i już jesteśmy po stronie francuskiej. Słoneczko pięknie nam wyszło, my już jesteśmy przed Paryżem. Tym razem nie będziemy wjeżdżać w Paryż. Staniemy sobie po prostu sto kilometrów przed Paryżem na parkingu. Zrobimy sobie jakiś obiadek i w nocy będziemy ruszać na rozładunki. Wtedy wolę sobie w nocy podjechać, niż ja mam teraz tam szukać miejsca, wiecie, taka ro- rosyjska ruletka. Znajdziesz, nie znajdziesz, jakaś tam nerwówka w szemranej dzielnicy i tak dalej. No i my tu zjeżdżamy na parking, mamy sto kilometrów do Paryża, może będą miejsca, zaraz zobaczymy. Tutaj powinny być jeszcze. No, też widzę, trochę ciężarówek stoi. Ale widzę i miejsca, także tu nie będzie problemu. A już dalej to nie ma szans, żeby zaparkować przed Paryżem. I co, tu stajemy, tu toalety są blisko, nie? Stolik mamy. Tu wjeżdżamy. O, zobaczcie, nie wiem, czy widzicie. Spróbuję wam przybliżyć. Tam koło tego białego samochodu to się właśnie ludzie modlą. Dobra, my parkujemy tutaj i robimy jakąś kolacyjkę sobie. Tak sobie stoimy. Standardowo w rządku i zaraz zaczynamy robić jedzonko. Chyba sobie tutaj na stół weźmiemy nasze wszystkie rzeczy i zrobimy sobie jedzonko na kolację. To taka, wiecie, obiado kolacja będzie. <laughs> Najważniejsze, że było gdzie zaparkować. Ja już zaraz kolacyjkę wstawiam. Zobaczcie, jak my sobie radzimy w trasie. Nasz nie, niezastąpiony powerbank. Już go włączamy. Mamy osiemdziesiąt procent. Tu mamy naszą frytkownicę beztłuszczową. Wkładamy do niej naszego schabowego i ziemniaczki. Tak to wygląda. Włączamy A C. Frytkownica zaraz zacznie działać. I ta frytkownica beztłuszczowa fajnie nam podgrzewa, słuchajcie, jedzonko, jakby gotowe. Teraz mamy schabowego, ziemniaczki, no i zaczyna się grzać. Nasz powerbank tysiąc pięćset dwadzieścia dwa bierze waty. No ale wiecie, mamy normalnie świeże podgrzane jedzonko takim sposobem. Więc rozwiązania są, tylko trzeba chcieć. <laughs> Zaraz będziemy tam podglądać, żeby nam się nie przyjarało. Suróweczkę już mamy na talerzu.
Talerz jednorazowy, jak tam nam się podgrzał ten schabowy, może go przerzucę po drugiej stronie. Przerzuciłem jeszcze chwilkę. Ja słuchajcie, jak Makłowicz. <laughs> Gotuję na parkingu. Nie, podgrzewam tylko. Już chyba będzie podgrzane, zaglądamy tam. Się ciemno robi, ale wam pokażę. Schabowy skwierczy. Dobra, ja go wyciągam. Wyciągam schaboszczaka. No i ziemniaczki mamy też już gotowe. Ślinka mi leci, słuchajcie na to. No ale to nam się w trasie sprawdza. No i mamy obiadek taki jak w domu. <laughs> Tylko na jednorazowym. Ale wiecie po co? Po to, żeby tego nie myć. Dobra, ja idę Wiolecie, obiadek podam i robię dla siebie. Dobra, drugą porcję już mam włożoną dla siebie. A zapach, słuchajcie, na parkingu jak w restauracji. Naprawdę, jedzonko jak się w domu przyszykuje, a potem tylko go się podgrzeje, to wiecie, to inna bajka niż jakieś tam kupowane, gotowe. I potem wiecie, brzuchy bolą. Powiem wam, że ten sprzęt to naprawdę nam się sprawdza. Bo wiecie, no na, naprawdę energię, no to w domu to wiecie, jest całkowicie inaczej. A w plenerze my to takie cygańskie życie mamy, nie? A zawsze można sobie gdzieś go podładować. I na takim parkingu przykładowo tutaj wiecie, no nie ma nic. Ale muszę zobaczyć, czy tam gniazdka nie ma na przykład gdzieś tam w toalecie, czy przy toalecie. Ciemność się robi, nie wiem, czy będzie widać. Dobra, ja wyciągam, bo myślinka leci po brodzie. Tu środek tą jakby beztłuszczową frytkownicę kładzie się taki, słuchajcie, papier specjalny, żeby potem tylko go wyrzucić i tyle, tak? O, właśnie to jest to, żeby nie mieć tego wszystkiego. I zobaczcie, jak ten papier się wyrzuci, to frytkownica jest czyściutka i gotowa do następnego użycia. Schabowy gotowy, <laughs> to zajadamy. Dopóki gorący, ładnie skwierczy. Wioleta zajada w kabinie, bo mówi, że jest zimno, a mi tutaj nie przeszkadza. O, to jest jedyny problem, bo te pociągi przejeżdżają tutaj, to trochę hałasują, nie? No to smacznej kolacyjki. Ja już posprzątałem po kolacji, ale chcę wam jeszcze pokazać, bo my taką zamrażalkę mamy ze sobą i wszystko sobie mrozimy i wtedy wyciągamy je świeżutkie. Na minus dwadzieścia sobie chodzi, nie wiem, czy to będzie widać. No i to jest fajna sprawa. Powiem wam, że pusto na tym parkingu, aż się trochę tak zastanawiam, z jakiego powodu, a może tutaj kradną. Nie wiem, nie nocowałem tutaj. Znowu będzie takie spanie, słuchajcie, czuwanie. Ja tu mam S B S a założonego. Okej, no plomby są, no zobaczymy. Zobaczymy o poranku. Ale zależało mi tutaj stanąć, bo wiecie, tam przed samym Paryżem, no to nie ma w ogóle szans, nie ma, nie ma możliwości. To gdzieś tylko na wydrę, wiecie, jak to ostatnio na dzielnicy fabrycznej, gdzieś tam na jakąś firmę wjechałem, także słabo to wszystko wyglądało. A tutaj jest taki ostatni parking, to jest stówka przed Paryżem, gdzie po prostu jeszcze te miejsca są. Tak stoimy, brzuszki najedzone, ale jest dużo wolnych miejsc. No i nie wiem, dlaczego tu ludzie nie wjeżdżają, nie? Ale o, tam toalety, mamy wodę, więc można sobie nabrać. Dobra, kochani, tym razem to naprawdę do jutra. Idę spać. Witajcie o poranku.
Ja muszę taki stos dokumentów ułożyć. Ułożyć klientów po kolei, <laughs> żebym później miał szybko dostępne dokumenty, żebym się nie motał. I trochę mnie to przeraża, powiem wam szczerze. Układanie tych dokumentów oczywiście. Ale idziemy sprawdzić, czy tam nic nie zginęło. No, no cichutko, spokojnie. O, ale ludzie śpią na pracujących motorach. <laughs> Ale wiecie po co? W razie jakiejś sytuacji to w każdej chwili może odjechać. A tak to, to powietrza musi dopompować, a to coś. Wszystko jest. Plomby są, jedziemy. Ja jeszcze dokumenty ułożę <laughs> i ruszamy. Zobaczcie, ułożyłem czterech klientów z Polski i czternastu do rozładunku. I musiałem to wszystko posegregować. Pół godziny. Dobra, ruszamy, kochani. Papiery ułożone. Oczywiście adresy nieprecyzyjne, bo kod gdzieś w pobliżu, ale niekoniecznie. Jaki tu jest? No, dziewięćdziesiąt cztery pięćset piętnaście, a tam powinien być kod dziewięćdziesiąt cztery pięćset pięćdziesiąt. O, takie precyzyjne są spedycje, no. Ruszamy do wielkiego boju. Oni z tych spedycji to jakby poszli na wojnę, to pierwszego dnia by zginęli, bo by nie wiedzieli, gdzie jest północ, gdzie południe i nie, nie wiedzieliby, z kim walczą. Miejsc też jest w rozpisce czternaście, a finalnie jest trzynaście, bo jest siódme w ogóle ominięte, nie? No i takie ty się musisz domyślać tak, tak po prostu na, <laughs> na logikę i przerzucać. Czterech klientów z Polski z załadunku i czternastu na rozładunku i teraz nie wiesz, czy czternastu, czy trzynastu. No dobra, damy radę. Chodzi o to, że nocka przespana dobrze, nic nie zginęło i to jest najważniejsze. No, jesteśmy już w Paryżu i zobaczcie, ulice nieoświetlone, mroczne miasto. A w mieście w nocy, jak są ulice nieoświetlone, to strasznie to wygląda. Mamy tylko światła, wiecie, gdzieś tam coś się odbijają. A wracając do tematu rozładunków, no to wiecie, nie jesteście tylko kierowcą, ale i magazynierem. I teraz tak, na załadunkach nie wpuszczają po prostu na zakład, tam wiecie, żeby być przy załadunku, a towar trzeba zdać precyzyjnie. No i teraz tak, czasem trzeba się domyślać, a to palety opisane niby są, ale jakaś kartka gdzieś tam im zleci przy załadunku i potem się zastanawiasz. No już jestem, ale muszę czekać na wolną rampę. A tymi busami się zjechali <laughs> po towar, po odbiór towaru i to się tak wszędzie schodzi. Dobra, czekamy. O kochani, zostały nam dwa miejsca, nie nagrywałem wam po prostu tamtych dwunastu, <laughs> bo nie było czasu. Jeszcze po Paryżu trochę porajdujemy i koniec roboty, ale nerwówka była, słuchajcie. Adresy pomylone, w ogóle nie na tych firmach rozładunki. No, teraz to mnie przeorali, no. Trochę się wkurzyłem, ale to nic mi nie da, to moje wkurzenie. Tylko po prostu trzeba rozładować i zapomnieć, że się taki kurs robiło. Cztery miejsca załadunku i dwanaście, dwanaście czy czternaście tych rozładunków. Już się zgubiłem. Dobra, jedziemy. Tu na rondzie w prawo, tak?
No ciekawy jestem, jakie tu na rondzie będzie. Co tu za rondo będzie, człowiek? Nie no, ten, to, te lusterko to kurwa. On ma już urwane. Wystawił to specjalnie, żeby mu urwali do końca. Będzie miał winnego. I tu w prawo, tak? Pozwiedzajcie trochę Paryża, bo ostatnio ktoś tam pisał w komentarzu, jaki to Paryż. Gdzieś tam za Paryżem było. No tak to się tu odbywa. Trochę inaczej jak u nas. Tu każdy swoje sprawy załatwia. A tamten na środku stoi, ja się muszę wyciągnąć tam. <laughs> A on akurat sobie tam palmy podlewa. Czy coś tam robi, nie wiem. Dobra. Dobra, bo oni nie przestaną iść. Oni niby żółte mają. Jedzie tego faceta, kurwa, przejedzie. Jadą wszyscy do oporu. Dobra, wcinamy się. Nie ma innego wyjścia. I tu w prawo. Dobra. Mamy takie w prawo, no. Wąziutko. Przecież w szoku jestem. Gdzie ta firma będzie? I tu jeszcze raz chcę w prawo. Czy tam innego dojazdu to nie ma? No człowieku. No ale tu zakazu nie ma dla ciężarowych. Nie, już jestem dzisiejszym dniem to zmęczony, generalnie rzecz biorąc. I tak te ostatnie dwa miejsca to jakoś tam zrobimy. A, ten sobie tak stanął poprzek, ale czerwone ma. On tu w sklepiku zakupy robił chyba. Dobra, zielone jedziemy. I tu na tym rondzie musimy dać w prawo. To i tak jest jakiś bardzo mały ruch. W prawo, w prawo, w prawo. W prawo, bo w prawo. Tak, tutaj. Ciekawe tutaj to było. A, to ja już wiem. My tu kiedyś byliśmy. To, te, no, to jest po lewej stronie. Tylko teraz jakby od drugiej strony żeśmy zajechali. On tam rampy nie miał, tylko na placu to rozładowywuje. To jakoś tak w miarę tam u niego to było. Widzę. Tu gdzieś w lewo. Nie tu. Gdzie?
Tu.
Tu na pewno? Nie, tędy wyjedziemy, tu w lewo nie, bo to, do, bo to dookoła trzeba objechać. Raz tutaj byliśmy kiedyś. A wjazd jest tu. O. Nie wiem, czy siedemdziesiąt trzy, ale już widzę tą, widzę tą firmę.
Mega pięć.
Z Polski jest ciężarówka, widzę. Naczepa z pruszkowskiego leasingu. <laughs> Dobra.
A on sobie jedzie tak, nie?
Namioty porozkładane między rondami. Nie wiem, co tu się dzieje.
Trzymaj się lewej strony, następnie objedź rondo i zjedź piątym zjazdem.
I zobaczcie tu po lewo. Jeden namiot przy drugim. Właśnie w ten sposób. O. Tak właśnie ludzie tutaj koczują. I musimy objechać te rondo. I tu po lewej stronie na tym rondzie tak samo. Normalnie mieszkają ludzie. Musimy się wydostać za Paryż. Już jesteśmy po rozładunkach, ale generalnie nie mamy jeszcze ładunku jakby na Hiszpanię. I musimy wyjechać gdzieś po prostu na jakiś normalny parking, bo tu oczywiście w Paryżu to jest problem, żeby zaparkować. A ruch jest niesamowity. <laughs> Nie na pasach chodzą jakoś w poprzek te ludzie. Dobra, zielone mamy. Idzie kobieta po środku ronda. O, tu miasteczko na rondzie. U nas to jest nie do pomyślenia.
Zjedź z ronda.
No i aby do autostrady. Tak jakby tu, Lille. No jeden.